Chcesz wygrać dowolną koszulkę, bluzę lub gadżet ze sklepu ekipy? To bardzo proste, wystarczy subskrybować nasz kanał, zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu, kogo lubisz najbardziej z ekipy. Wyniki co miesiąc na Instagramie ekipowicze trzydzieści trzy. Zostawiając łapkę w górę i komentarz pod każdym odcinkiem, zwiększasz swoją szansę na wygraną. Zapraszam do oglądania.
No niesamowite to jest, proszę Państwa. Uważam jak nigdy, naprawdę. Staram się, jeżdżę, jestem ostrożny. I wyjeżdżając od nas z domu, mamy taką blokadkę. Ona jest nieduża, taka, takiej wysokości, która zatrzymuje bramę. Nie wiedziałem, że ona może uszkodzić felgę. Oj, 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 oj. Niedobrze. I trochę opony, ale to chyba, to chyba nie jest jakieś ważne, co? Szkoda tej felgi, Boże. Tak mi jest szkoda, biedna. Ona jest taka ładna, zobaczcie. Idealna, ani jednej ryski. I tu taka dziura na palec. Z tej strony chyba najlepiej widać. No nie mogę na to patrzeć, no patrzcie, ta też jest piękna, wszystkie są piękne. I stąd już widać.